Yo, siemanko, z tej strony Serqkurydze. W dzisiejszym odcinku zagrałem sobie w Bedwarsy. Jak odcinek wam spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, a będzie więcej takich materiałów na tym kanale. Dobra widzowie, więc zaczynamy. Dobra, obudujmy szybko łóżko i pójdziemy od razu sobie na diaksy. Dobra, już jest, budujemy się na diaksy. Dobra, o, już jesteśmy. Bierzemy diaksy i idziemy sobie coś ulepszyć. Dobra, ulepszmy sobie... A niech będzie tutaj ta zbrojka i jeszcze sobie pułapkę kupmy. O, tutaj. I dobra. Idziemy dalej. Teraz na M idziemy. Albo jednak nie, dobra. Pójdziemy od razu na białych. Bo widać, że się budował. A jak się budował, no to... No to fajnie by było do niego pójść. Bo nie ma łóżka obudowanego. Chyba... A nie, dobra, Ako tam poszedł sobie. O, dobra. Dobra, nie wiem jakim cudem, ale jakoś biały zginął. Więc dobra, pójdźmy sobie tutaj. A! O, cześć! Jak tam? No u ciebie jakoś chyba słabo poszło. Koleżko. Dobra, wróćmy sobie na, do naszej bazy. A dobra, idziemy już. Weźmiemy sobie te diaksy. O. Dobra, teraz sobie ulepszmy miecz, niech będzie. I pójdźmy na turkusowych. O, turkusowego chyba nie ma u siebie w bazie. To my zniszczymy łóżko i szybko wygramy gierkę. Ajajaj. Dobra, musimy się teraz przygotować. Kupujemy od razu jakiś e, kamienny, kamienny mieczyk, kamienny te, kamienny mieczyk i kilof i to. Siekierę nie mogę ulepszyć. No, co jest? I dobra, kupmy sobie jeszcze łuk i strzały. I bym zapomniał o najważniejszym. O, jeszcze o wełnie. I dobra, idziemy do nich. Szary idzie. Spadł. Dobra, spadł. Dobra, to pójdźmy sobie do szarych jednak. Bo oni nas tutaj będą atakowali.
Ajajaj, zginęliśmy. No trudno, no. O nie! No nie, no zniszczył nam łóżko i nie umarł. Gdzie mi zniszczył łóżko? Aha, jeszcze nie zniszczył, dobra. Proszę! Nie! Jak to? Jeden pół serduszka. Pół. Dobra, widzę, jesteśmy już na drugiej arence. I chyba jeszcze ostatnia, albo jeszcze sobie jedną zrobimy. To będzie taki tro- króciutki troszeczkę odcinek niż zwykle robię, ale to dlatego, że nie mam w ogóle czasu prawie. Więc wolę nagrać taki króciutki odcinek niż wcale. I właśnie, jak chcecie więcej odcinków, to zostawcie pod dzisiejszym odcinkiem trzy łapki w górę. No, myślę, że to będzie dobry pomysł. A będzie więcej, więcej odcinków z Bed Wars i z innych rzeczy. I napiszcie w komentarzu, jak się podo- podobał wam odcinek z Ruskiem, który nagrywaliśmy, jeżeli go jeszcze nie obejrzeliście. Oto jest właśnie w opisie link, albo pod koniec jeszcze odcinka właśnie dam wam y, właśnie linka do tej właśnie, do tego filmu, bo był bardzo spoko. I oczywiście na tamtym serwerze, na którym grałem z Ruskiem, wy też możecie grać z nami. Więc dołączaj, dołączajcie, dołączajcie i grajcie. Dobra, e, weźmiemy sobie jeszcze tutaj jedno złoto. Okej. Okay. I to. Nie. O nie! Jak mi zniszczyłeś łóżko? Ej, widzowie, mieliście to na nagraniu. Zakryłem łóżko, a on go zniszczył. Dobra, chodź tutaj. Jak taki pro jesteś, to? No. Dobra, my mu też zniszczymy łóżko, żeby nie było. Chciał z nami zadzierać, to będzie z nami zadzierał. Z nami się nie zadziera, widzowie, z nami się nie zadziera. Dobra, giniesz. No, i co? Aaaa! Dobra. Spadł i teraz mu niszczymy łóżko.
I teraz go niszczymy. Dobra. Zniszczony. Nie mam nie takiego zabijania. Dobra, kupmy sobie u niej firebola. Jeszcze jednego. Pójdziemy sobie na deaksy. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Jezu, gdzie są tutaj diaksy? Nie ma na tej mapie diaksów? Nie, pierwszy raz się spotkałem z taką mapą, na której nie było diaksów. Albo ja jestem głupi i nie widzę. Napiszcie mi w komentarzu, jak wiecie, gdzie na tej mapie jest, y, są diamenty. Bo ja naprawdę nie wiem. Okej? Ała, troszeczkę zabolało, ale tylko troszeczkę. Dobra, kupmy sobie łuk i strzały. Bo się przydadzą. Na później. Fajnie by było, jakby tutaj był nadal różowy, który by zbierał sobie tę emeraldę, ja bym go zrzucił. Zdobyłbym emeraldy. I byłoby cool. I strzałę jedną. I dobra, pójdźmy sobie znowu na zielonych. Znaczy do, właśnie wiecie, do zielonej wyspy. I zabierzmy sobie tam właśnie te. Zabierzmy sobie jego złoto i żelazo, które tutaj sobie zostawię. A mam takie pytanie, zostawię tutaj w skrzynkach? Zostawił troszeczkę. To dobrze. Czym więcej, tym lepiej. I teraz sobie kupmy to, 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 to i to. Dobra, teraz za złoto już jest. Kupmy sobie jeszcze jednego firebola. I co? Czekam, aż mi się trochę, trochę tutaj uzbiera hejtów. Złota. I sobie kupimy lepszy ten, żebyśmy mieli złotą albo po prostu wiecie. Żebyśmy mieli diaksową albo złotą już sikierę i oczywiście na skillof. Więc czekamy. Dobra, widzę, postanowiłem, że sobie wrócę do bazy, żeby tam zabrać też swoje zdobycze. Ała, trochę bolało. No i proszę bardzo. Tutaj. O Jezu, ile? Sześciu mi brakuje. Dobra, nie będę złotej, ja się diamentowej sikiery robił. To pójdźmy sobie na... Najlepszym wyborem będą chyba żółci, a nie żółci, to my, przepraszam. E, to najlepszym wyborem będą... Chyba różowi. Choć że widziałem, że oni tutaj chodzą. Znaczy chodzi, bo gramy w jednego. A tutaj są diaksy, okej, dobra. Wiedziałem od samego początku. Tak.
Dobra. I dobra. I pójdźmy sobie tutaj do białych. Dobra. Nie wiem, co on chciał tym uzyskać. Szkoda, że nie ma emeraldów, to byśmy je zdobyli. Ale dobra, zostaniemy tutaj u białych. Zostaliśmy tylko my i różowi. Musimy jakoś sobie radzić. E, dobra, e, ulepszmy sobie mieczyk. Dobra, mieczyk, dobra, nieważne. I tutaj weźmy sobie potkę niewidzialności. Niewidzialności. O, i idziemy. Co jest? Aha, dobra, użył potki. Miał ten sam plan co ja, tylko ja chciałem mu zniszczyć łóżko od razu. A p- zobaczmy w ogóle, z czego on miał ubudowane to łóżko. No widzowie, jesteśmy już na trzeciej i ostatniej arence. Chciałem sprawdzić, co e, miał właśnie już różowy właśnie jak zabudowane łóżko, czy miał obsydian. Ale niestety nam się nie udało, bo się włączyła kolejna gierka. Ale dobra, jesteśmy my teraz różowymi, czyli musimy wygrać do trzech razy sztuka. Dobra. Czy ktoś się tutaj jeszcze buduje? Na razie nie. Dobra. Dobra, budujmy sobie szybko łóżko. Dobra, szare, szare się do nas buduje, to więc my podbudujmy się do niego. O, panie! Dobra. No nie. Szybko odradzę się, odradzę się, odradzę się. Gdzie on jest? Zginął też? Nie no, dobra, żyje. To gdzieś tutaj musi być.
Dobra! Udało się, dobra, zabudujmy tutaj szybko, weźmy sobie o miecz i wełnę i idziemy na niego. Dobra, teraz my do niego idziemy. Łopanie. A my mamy zbroję? Aha, super, nie ma żelaznej. Okej. O, panie, dobra. I mam trzy I Q i nie wiedziałem, że tak się da. Jak widać, tutaj Aqua bije się z białym. A ja biję się z nim! Powiedzcie mi, dlaczego jest zawsze, jak ktoś próbuje ochronić swojego łóżka, jak kiedy umrze, to zawsze sekundę po jego zepchnięciu on już go niszczy. Przecież to jest najgorsza rzecz. No trudno, no to teraz musimy sobie jakoś wygrać bez łóżka. Dobra, dobra, widziałem, jak szary się do nas buduje i tutaj właśnie jest. Chodź tu! No i co? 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 No. Ło, panie! Nie, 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 nie. O! Jest! Farcik. No, podejmij się do góry, do góry, do góry, do góry. Dobra, prawie spadł. No i co? O panie, nie tak? O tak. Dobra. O! No nie! No i dobra, moi drodzy, no jak widzieliście, no nam nie wyszło, ale no trudno, no może w następnym odcinku nam się uda. A wy, jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, a będzie więcej filmów na tym kanale. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się i cześć! Bye bye!